No jest mówić się z jakimś dobrym nastawieniem, dobrym humorem, może tak, bo nastawienie to ja mam dobre, poległem tu więcej niż pół ligi z tym bardzo mocnym zespołem i na pewno zespół Stargardu będzie się liczył w tej lidze. Tym bardziej mogę być zadowolony z większości postawy moich zawodników. Kilka błędów w obronie, gdzie nie przejmiemy piłki, to sfaulujemy w ten sposób. Tego czasu trochę zabrakło, jeszcze padły punkty Stokłosy, ale bardziej mnie bolą te punkty Soczewskiego. No, mieliśmy słabą odpowiedź na podkoszowych gości i tak myślę, że duży szacunek dla moich zawodników, którzy walczyli pod tablicami i zrobili co mogli. No bardzo szkoda, nie będę tutaj używał jakichś takich, że bardzo gratuluję. No, gratuluję oczywiście trenerowi zwycięstwa kolejnego i dobrego stosunku meczy. Nam tego brakuje. Nie wstydzę się tego meczu. Mogę powiedzieć, że ten mecz był chyba jednym z dwóch najlepszych, jakie żeśmy zagrali w tym sezonie. Niestety przegranym. Liczę, że ten progres w grze, bo z Krosnem również nie było najgorzej, będzie się utrzymywał. Jeżeli będzie się utrzymywał, ja będę zadowolony i to jest taki jedyny promyk z tego meczu, który najbardziej zapamiętam, a co do wypominania błędów, to zrobię to zawodnikom na pewno.
Dziękuję, to był komentarz trenera Michała Spychały. Teraz poprosimy kapitana gości, Adam Linowski, proszę.
To, co rzuca się w oczy, to przegraliśmy zbiórki dosyć mocno, bardzo silni podkoszowi gospodarzy. No i parę niedomówień, tak jak trener powiedział, w obronie, szczególnie w samej końcówce. Powinniśmy zagrać troszeczkę dokładniej, troszeczkę bardziej agresywniej, może jedną, dwie piłki byśmy albo przechwycili, albo zmusili do błędu przeciwników. I to zaważyło. No tak jak mówię, to będzie już w gestii trenera, jak zrobi analizę tego meczu, to dowiemy się więcej. Gratulacje, to był dobry mecz i myślę, że bardzo, bardzo twardy, bardzo emocjonujący do końca. I to wszystko, co mogę powiedzieć. Dziękuję.
Dzięki, Adaś. Teraz poprosimy o komentarz trenera gospodarzy, Aleksander Krutikow.
Bardzo trudny tydzień. Sporo opowiem odnośnie przygotowań, sporo chorych zawodników. Bardzo trudny tydzień właśnie w takim zakresie, że ciągle u nas jeden chorował, drugi dochodził, schodził inny gracz. Mieliśmy naprawdę trudne, trudne przygotowanie. Z tym, że wygraliśmy to spotkanie, przypomnę, że w poprzednim roku Spójnia przegrała tutaj minus 40. Także postępy są widoczne. Myślę, że ta przewaga w 7-8 punktów zadecydowała, że my dowieźli tą przewagę do końca. Chociaż nie graliśmy najlepiej w tym meczu, ale właśnie wola walki, determinacja w walce podkoszowej zadecydowała, że mieliśmy ponowione akcje i z tych ponowionych akcji zdobywaliśmy punkty lub rzucaliśmy osobiste. Bardzo dobra postawa przeciwnika. Analizowaliśmy, bardzo dobry mecz rozegrali poprzedni z Krosnem i wcale nie odzwierciedla przebieg spotkania tej przewagi, którą Krosno miała. No, dzisiaj postawili bardzo trudne warunki, udało się nam wygrać to spotkanie. Cieszymy się i przygotowujemy się do kolejnego meczu. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Bardzo mi miło, że widzimy tutaj już Jerzego Koszutę, naszego kapitana. Jurek, jakbyś mógł skomentować kilku słowach, będziemy wdzięczni.
No cóż, ciężko coś powiedzieć, żeby się nie powtarzać po poprzednikach. No cóż, no myślę, że tutaj też bardzo ważna statystyka z dzisiejszego meczu. U nas 18 strat, tak? Gdzie z tych 18 strat zespół z Pruszkowa zdobył 19 punktów. Myślę, że nie możemy się jakoś tak pozbyć i bardziej spokojnie grać i żeby te straty było gdzieś około 10. Mimo tego no, wygraliśmy mecz, także no, też deska, tak? Muszę pochwalić tutaj Rafała Bigusa, Arka Suczewskiego, gdzie tutaj to jest ich zasługa, tak? Także trzymali tą deskę, tak, gdzie właśnie mogliśmy ponawiać akcje. No cóż, no mecz walki, tak? Charakteru. Bardzo się cieszę, że wygraliśmy to. Dziękuję.
Dziękuję, Jurek. Teraz kilka minut na pytania. Bardzo prosiłbym się na początku przedstawić i zadać pytanie. Proszę, Patryk.
Patryk Neumann, Sportowe Fakty.pl. Pytanie do Jurka, kiedy powrót, czy już do gry, czy już na Legię? No i do trenera też pytanie, jak będziecie się do tej Legii przygotowywać, bo też wiadomo, że zmierzycie się z tym fanatycznym dopingiem piłkarskich kibiców, jaki was tam czeka. I jak będą te przygotowania wyglądały, bo teraz, jeśli pan mówi, że byli chorzy zawodnicy, no to też trudniej chyba się trenowało przede wszystkim.
Ja pierwszy, tak.
Jurek najpierw.
Cóż, no ja już trenuję z chłopakami normalnie, tak. Nie ma już jakiegoś odpuszczania czy coś takiego. Staram się wrócić do formy. Zobaczymy, tak. Jeszcze nie minęło 3 tygodnie od zabiegu. Ja już biegam, także jestem bardzo zadowolony z tego. Nie odczuwam żadnych jakichś tam dodatkowych boleści z tego powodu. Także myślę, że na następny mecz będę do dyspozycji trenera. Trener zadecyduje, czy będę już potrzebny do gry, czy jeszcze spokojnie da mi wejść i odbudować formę, tak?
Co do meczu z Legią i jak będziemy, no przede wszystkim w poniedziałek mamy szczepionkę. Mam nadzieję, że to nam troszeczkę uratuje sytuację tą, która są w drużynie, gdzie ciągle ktoś tam wypada i nie pracuje na 100%, bo anginy Kaspra, Marcina Stokłosy, jakieś tam drobne kontuzje Łukasza, Arka Soszewskiego, niepewna dyspozycja Jurka. Będziemy trenowali normalnie, bo gramy mecz w niedzielę. Tym samym cyklem, co trenujemy zwykle. Oczywiście będziemy analizowali, dlaczego tak się stało, że mając przewagę około 10, 8-10 punktów, tak łatwo oddajemy punkty przeciwnikom. No, będziemy to analizowali i na pewno jakieś wnioski wyciągniemy z tego.
Dziękuję.
Jeśli jeszcze mogę do trenera gości pytanie. Macie teraz bilans 3-5, ale najbliższe zespoły też mają podobną sytuację. Widzicie dalej szansę, żeby w tej piątce, szóstce po tej pierwszej rundzie się znaleźć?
Myślę, że liga będzie bardzo wyrównana, oprócz tych powiedzmy czterech zespołów, które no, odejdą już teraz od tej stawki. Mnie brakuje jednego meczu, któregoś z meczy Gliwice bądź Astoria, bo byliśmy w strasznym dole dyspozycji i teraz byłoby dobrze, jakbym ten jeden z tych meczy miał. Nie mam, nie udało się nic nadrobić ani na Krośnie, ani na Spójni, no ale tutaj było na pewno ciężko, dużo bardziej ciężko niż plany związane z tamtymi zespołami. No nic nie poradzimy, zostało 3-5 i teraz przychodzi nam seria meczy, które, żeby ten bilans, żeby być na tym miejscu, o którym Pan mówi, trzeba po prostu wygrywać. Myślę, że jeżeli będziemy się prezentowali tak jak dzisiaj, a nie po to trenujemy, żeby się nie prezentować jeszcze lepiej, to jest to w zupełności możliwe. Natomiast trzeba się liczyć też z tym, że inne zespoły robią to samo i też będą walczyły o to, żeby być bezpiecznym bądź grać w ósemce. Ja jestem dobrej myśli z tego dołka, który mieliśmy, wyszliśmy, dużo on nas kosztował, ale te dwa ostatnie mecze, za które no, nie będę ukrywał, jestem zadowolony, że ktoś docenia postawę zespołu. Zespołu, który nie ma klasycznego środkowego, mamy jakieś luki w składzie, nie mam też ważnego gracza Damiana Janiaka, który wróci dopiero do składu, to też mi ogranicza pole manewru. Moi gracze na obwodzie, którzy grali dzisiaj po 20 minut, to są gracze rocznika 9-5, więc myślę, że trzeba to docenić i na pewno oni będą robili wszystko, żeby w tej lidze się pokazać jak najlepiej. Jestem dobrej myśli, myślę, że mamy szansę na tę, może nie szóstkę, ale żeby walczyć o ósemkę do samego końca, a może załatwić ją wcześniej. <clears throat>
Dziękuję, trenerze. Mamy jeszcze jakieś pytania?
Zawodnik numer 12 też jest 9-5?
9-3.
9-3. Fajnie. Fajny chłopak.
Generalnie no, od 8-7 w górę, więc no, młody zespół całkiem, powiedzmy, może nie tak młody, bo tam najwięcej zawodników 25 lat, ale no, ważną rolę grają ci młodzi, pozostaje się cieszyć, a druga sprawa, liczyć na ich rozwój.